Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Among Us, tylko tym razem na Fortnite, tak?
Among Us.
Jest taka mapka. Możecie sprawdzić, kod macie do góry. Zasady takie same. Jeden zabójca, reszta niewinnych. No i trzeba robić różne zadania, tak? O, tu właśnie trzeba szukać tych zadań. Dobra, ale najważniejsze, żeby teraz nie gadać. Więc ja już się wyłączam i po prostu gramy. Nie wiem, co to robi. Nie wiem, to nic nie dało. W lewym górnym rogu, jak widzicie, mamy ilość zadań. Mhm.
Dzień dobry, widziałem, jak ten tutaj o miałśniak machał kilofem, a tylko morderca tak może robić, więc to jest on na pewno.
Dobra, to wywalimy na miłośniaka.
Poza tym słyszę...
Kto? Kto machał kilofem?
Ten,
Ten kotek,
Ja,
Oski, Oski,
ten kotek.
to nie ja, to nie ja.
Oski. To jesteś ty.
Kotek, to kotek.
Słuchaj, ja widziałem, jak machasz kilofem, jeszcze widziałem na moich oczach, jak zabiłeś...
Oski, ty masz anonimowy 260 nazwę, tak?
Tak.
Ale czemu myślisz?
On zabił jeszcze Kitka. On zabił Kowalta na moich oczach.
To nie.
Na moich oczach zabił Kowalta.
Dobra, już sam na siebie.
To jest on.
Sam na siebie?
To daj skip.
To jest on.
Na byle kogo.
To jest on.
Bo zagłosowałem na siebie.
Na byle kogo.
Ty jesteś...
Może nawet na mnie.
Jesteś najgorszym mordercą, jakiego widziałem.
A czemu aż tak było źle?
Pa.
Aż tak było źle. On mnie nie trafił z kilofa. Stał za mną i mnie nie trafił z kilofa, rozumiesz?
To pa, wygraliśmy.
Nie, to nie był on.
I też zabił Kowalta na moich oczach.
A to był on?
No.
Tak, dobra.
To był on.
No to był najgorszy.
Szybka rozgrywka.
Ej, kilka sekund i już wygrali.
To była rozgrzewka.
Czyli dobra, Among Us, druga rozgrzewka to była, tak? To teraz lecimy już poważnie.
To była rozgrzewka.
Teraz zobaczymy, kto będzie.
Najgorszy morderca, jakiego widziałem.
Tylko Janek, weź mnie, patrz na monitor.
Dobra.
Bo ja wszystko już widzę, widzę to, widzę jak robisz zeza.
Dobra, już,
Co?
Widzę zeza. Tam patrz twój. Bo płachtę przyniosę. Widzę jak czaisz.
Kurde.
Ja się boję.
Moje.
No, ty myślisz, że ja się nie boję?
Dlaczego się boisz, jak jesteś mordercą?
Cicho, nie gadamy.
<laughs> Gdzie wy jesteście?
No, chwila.
A czemu się pytasz? Co się to interesuje, gdzie my jesteśmy?
To jest on jest mordercą.
No właśnie.
Ha? Ha? No właśnie,
Podglądłem.
I tak po prostu
kurde.
Podglądłem.
podpuszczam.
Podglądłem. On jest mordercą.
Sam weź nie ściemniaj, Janek. Widzę, że to wszyscy kłamią.
Jason, nie można tak, bo cię wywrócimy.
Wszyscy kłamią. Gra dla kłamców. Więc jeśli umiecie kłamać, to musicie zagrać.
Tak. Idealna dla mnie.
Czekajcie.
Sami mordercy. O, delivery tam.
Co ty robisz?
Co? No zadanie, to jest zadanie, skoczę to 10 razy.
Nie, ja miałem obok.
Widziałem to, to jest on, to jest ten, tamta, zielony,
Oj.
A właśnie, ej, ej, on na mnie tak się czaił, on na mnie tak się czaił, on za mną
Korneliusz, zabił na moich oczach.
Ja wam nie ufam, a czemu myślicie, że to on?
biegał.
Korneliusz zabił na moich, on zabił na moich oczach, Dadson, on zabił na moich oczach, rozumiesz
A
Ale tu
to?
on za mną
Na moich oczach.
wszyscy mogą kłamać.
biegał, on biegał za mną, on biegał za mną, on biegał za
To jest on.
No zobaczymy, dobra.
mną. On za mną biegał.
To jest on, mówię ci, zabił na moich oczach.
No zobaczymy, no zaufam ci, no zobaczymy.
Tak, to on, bo on za mną biegał.
Mogę już powiedzieć i nie.
<clears throat>
On biegał za mną, to jest on.
Czy dobrze było, czy...
Dobrze było, to był on.
Tak, to on.
Dobra, lecimy dalej, zobaczymy.
Tak, to był on.
Możliwe.
Ej, wszystko koło Bartka, nie róbcie nic nie róbcie nic koło Bartka.
Ej, ale wygrywamy już dwa razy dzięki mnie, co jest grane? Czemu zabijać?
Jeśli ktoś jest mordercą, to nie róbcie tego koło Bartka, bo Bartek wszystko znajduje.
Bo ja cię nie widziałem na przykład.
Musicie mnie zabić w tej rundzie, <laughs> a nie tak jak Bądź, który nikt nie trafił z kilofa z
Jeśli...
Nie, najlepiej w ogóle nie, jak
1000 metrów.
Był teraz widziany.
chcecie robić, to nie róbcie tego koło Bartka, bo Bartek wam to...
Ej, najlepiej pierwszego wywalić Bartka.
Tak, ja wszystko wiem, ja jestem ekspertem.
<laughs> Najlepiej Bartka pierwszego.
Cicho. Już, już, cicho, cicho.
Żeby było dobrze.
Ja jestem Pinkiem, dobra.
Aha, mnie do centrum wywaliło.
Dobra, mniejsza o to, gramy w 5 osób. Poczekaj. Dobra, zadania.
Czy ja nigdy nie będę mordercą?
Może będziesz. A skąd mam wiedzieć, że teraz na przykład nie jesteś, po prostu teraz udaję, że nie jesteś, ha? Ha? <laughs> Dobra, żartuję. Dobra, to. A jakby na tej mapie są jeszcze kamery, są takie kamery i do tych kamer
Kurde.
A już wiem.
można iść i zobaczyć na przykład.
Gdzie?
W security. Lewy dolny.
Teraz wszyscy tam pójdą.
<laughs> Ej, dobra, tak, chodźmy tam wszyscy, morderca nie będzie mógł nas zabić.
Ja od razu.
Dobra.
Właśnie. Okej, gdzie to jest?
Lewy dolny.
Ej.
Security, okej.
Lewy dolny, security. Tam jest
Dobra.
A wiecie, że morderca chce, żebyście tam wszyscy poszli.
kamery. No, ja na przykład jestem na kamerach teraz i widzę wszystko.
No wyjdź, no Bartek. Ja też chcę kamerę.
Już.
Trochę niezręcznie.
Dobra, nie no, morderca raczej nie zabije wszystkich, jak ktoś każdy widzi, to raczej.
Ej, czemu ktoś się tutaj nagle pojawił? Ja wiem nawet kto!
Ale co? No tak, bo patrz, ej, Oski.
Ale na kamerach nie może zabić.
No co?
Patrz, bo... Chodź, chodź, patrz.
Ja patrzę.
Chodź, patrz, tu są kamery, nie? Jak widzisz, jak tu klikniesz, kliknij. Jak to się pojawi, to kliknij to.
Robi zadanie, czy on co robi?
No weź,
Bo musi być na zielono, żebyśmy to kliknąć, to mam pomarańczowo, pokażę ci, bo ty musisz to kliknąć. O, widzisz? I teraz obróć się i masz taki przycisk jak return, kliknij to. Return, masz taki przycisk.
No a.
Kliknij.
No właśnie. A dobra już.
No i widzisz, się pojawiasz teraz, nie?
on cię zabił.
O to chodzi. Ja tak zrobiłem.
Ej, on jest podejrzany.
A dobra, już wiem kto jest.
A skąd mam wiedzieć, że wiesz, kto jest? Może kłamiesz.
Nie.
Nie, bo widziałem jak macha kilofa.
Ale cicho, nie możesz mówić, nie gadamy teraz. Teraz jest taka faza, gdzie nie gadamy.
Ale może teraz kłamać przecież.
No wiem, ale i tak. Taka faza, że nie gadamy w ogóle.
Dobra.
Dobra, widziałem, że to jest
Tak?
A to ktoś kogoś zabiło?
Bartek.
A dlaczego ja niby?
No bo widziałem, jak kilofem machasz.
Ale on koło mnie kilka razy
Nieprawda.
Prawda.
przeszedł, więc nie wiem.
Nieprawda.
Widziałem, jak kilofem machasz. Widziałem, jak kilofem machasz.
Nie machałem.
On koło mnie trzy razy przeszedł.
Kłamiesz. Ja...
Jak on nie wejdzie, to później na mnie.
Słuchaj, gdybym chciał...
Chocio.
Nieprawda,
Na mnie.
Ja nie wiem, ale ja na Kitka głosuję, nie wiem czemu, ale tak mi się wydaje, bo się tak czaił.
Proszę, ej, Kowal, proszę, zagłosuj na tego.
Wiem.
No proszę, no.
Za późno, remis.
Dobra, wygrywamy. A nie, żartowałem.
Jest remis! Nikt nie został wyeliminowany. Ty jesteś kłamcą.
Aha.
Ja ci powiem, jesteś kłamcą.
Boję.
Ja ci nie ufam. Spadaj.
Bartek, no!
Cicho!
Ja nikomu stąd już nie ufam.
Dobra, już cicho, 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 cicho.
No ja... Dobra, dobra, ja wiem, kto
Co to jeszcze włączyło?
Dobra,
jest.
Musimy iść do też pomarańczowego punktu.
Ja już wiem, kto to.
Bartek 200%, mówię wam.
Cicho! Jason, nic nie mów.
Ja wiem.
Ale nie możesz nic mówić, Jason, rozumiesz?
Co tu się włączyło?
Musi, jak się takie coś włączy, musi iść do pomarańczowego punktu i naprawić silnik, albo tam coś tam, bo coś tak dzieje.
Aha, dobra.
Ja już wiem, kto to.
Ja wiem kto.
Cicho.
Wszyscy wiedzą, no to zaraz się dowiecie. Chyba że was tak ktoś osoba...
No dobrze, dobrze.
Tak?
Dobra, to jest Bartek 200%, Bartek
To Bartek!
Cicho.
200%.
To Bartek,
Dlaczego ja? Nie, dlaczego ja? Dlaczego ja?
bo poszłeś, a jak poszłeś, to wtedy się aktywowało.
Co ja zrobiłem? No.
A my jesteś na
Dobra, ja głosuję na Bartka.
To jest Jason.
spawnie.
To nie jestem ja, Dadson, mówisz, ty będziesz mi uwierzyć.
To jest Jason.
To jest
No to jest Bartek,
To jest Jason.
spisek przeciwko mnie. To jest, dobra, dobra, to byłem ja.
No dawaj, Kowal na niego. Dobrze.
To jest na stówę
No właśnie.
Czyli to jest
To jest weź ty,
Jason.
Bartek.
przyznałeś się.
Chciałem zrobić, słuchajcie, ja chciałem zrobić tę rundę, żeby była taka, że chciałem sprawdzić, tego, jak się nazywa, kogo będziecie obwiniać, jeżeli nikogo nie zabije, nie? Ale niestety, <laughs> zwaliłem to.
Aha. Specjalnie to było.
Wiedziałem, ale wiedziałem, że to Bartek.
A ja niestety...
Bo podejrzany jest, zawsze on jest.
Ej, ale wiesz co, bo Bartek i Jason machnęli mi tak kilofem i myślałem, że to jest Jason.
A dla mnie Kitek był podejrzany, bo się tak skradał dziwnie.
Ale który kitek?
No.
Ten w
A ja chciałem zwalić
Wszystkie
robocie czy ten bez
to na
No Kitek.
roboty?
Polskiego, no.
Robot Kitek.
No wiem, i to się dało.
Nie.
Dobra, ci.
Ja właśnie się skradałem,
Dobra.
Cicho!
posłuchałem.
Się zaraz dowiemy, kto jest tym złym.
No nie.
Ile wyzwania robię.
Dadson, ty jesteś tym złym? Ja to słyszałem, co ty powiedziałeś.
No to wiadomo. To latały i robimy.
Czemu za mną chodzi? Czemu za mną chodzicie?
Nie wiem, o co chodzi w tych zadaniach całych.
Jest. Jest taki nie...
Co się stało?
Wyciszę mikrofony, bo słychać jak umieracie.
<laughs> Słyszycie, jak umieracie.
Dobra.
No bo tak słychać, nie? Jest takie echo.
Ale to nic nam nie da i tak, chyba.
Da. Bo to słychać, macie echo i słychać jak umieracie, jeżeli ktoś umarł. Wyciszę mikrofony. Oho, znalazłem ciało, dzień dobry.
Ja nie mam.
Znalazłem ciało.
Gdzie? Gdzie?
W reaktor core. I tak, to
Serio?
Dobra,
na pewno nie był Kowalt. Na pewno nie Kowalt, bo on stał tam i...
na pewno nie był Jason, bo on cały czas za mną łaził.
Nieprawda!
No to Bodzio, to jesteś ty! To jest Bodzio znowu.
Nie był Jason.
A który to jest Bodzio?
To jest Bodzio.
Nie, nie,
To jest Kitek?
Kitek.
Ale który Kitek?
to jest Tatson.
Miałśniak.
Miałczek.
Złoty.
To nie ja.
To jest Tatson.
No.
To jest Tatson na stówę.
To jest on.
To jest Tatson.
No bo tak, ja widziałem Kowalta, to nie mógł być on.
Ej, to nie jest...
Jason chodzi za Dadson, także to też nie mógł być on. Ja
Ale ja widziałem
Nie, Jason chodził jeszcze za mną.
taki jakby
Oskara, człowieku.
No i...
Nie.
No.
Co, przegraliśmy?
Co?
Nie.
Dobra, wygraliście.
Nie.
Tak, to byliśmy... <laughs> A widziałem, że to jest on.
Co? Ej!
Same wygrane normalnie.
Nie, bo on ma innego skina. Dobra.
Jason chodził cały czas za
Musimy
Jeszcze raz ja, no proszę.
mną. Każdy chce być mordercą. Nie wiem, czemu chcecie być mordercami. Ja jeszcze nie biłem jak...
Fajne.
Ja jeszcze nie byłem, jak widzieliście.
<laughs> To jest fajne.
Ja nigdy nie grałem w Among Us i dopiero się
<laughs> Ja grałem.
Ja grałem.
powiedziałem od kogoś.
A tam ty nagrywasz?
Ja też gram w prawdziwe Among Us.
I zawsze mi... Bo ja tam zawsze wiesz, ja cię oglądam i ty na przykład... Ty grasz cały czas w Fortnite? Grasz w inne gry, na przykład w Roblox, Forta, a tylko...
Ja gram we wszystko.
No to dobrze, bo ja tam gram we wszystko.
<laughs> Ty się przyczepiłeś tak do mnie?
Nie, tylko tak się pytam.
A nie wiem, czy to ty, ale ktoś za mną łaził, myślałem, że to ty.
A.
Dobra. Co ty, Bartek, robisz?
Ja teraz robię wyzwanie.
Każdy robi wyzwanie.
Chyba wyzwanie.
Każdy robi wyzwanie, przecież tu nie ma mordercy, nie?
Musimy znaleźć 18 zadań, żeby wygrać. Macie tam w lewym górnym wpisane 1 z 18.
Nie, widzę, widzę. Przecież grałem wczoraj z tobą.
A po co jest w ogóle ta lama?
No ja wiem, ale mówię do takich osób, które nie wiedzą tego, na przykład Dadson.
A no właśnie. O, znaczy no on wie o...
Dobra, jak nie musicie, to wyciście mikrofony.
Okej.
Jezu, ale te zadania, które tak ciężko znaleźć, że...
Po prostu wchodź do pomieszczeń i szukaj takich jakby rzeczy, co można zrobić.
No ja właśnie wszystko już klikam. W tym pomieszczeniu tu nic nie ma. To zadanie się ciężko robi, bo nie wiadomo, czy ci ktoś w plecy nie walnie.
Tak.
Widziałem!
Kowal!
Zbierz bałwanka, jak widziałeś, żeby ktoś zabił.
No właśnie szybko lecę ten, bo na moich oczach go zabił.
Ale bałwanka zbieraj, jak widzisz na przykład.
Mam bałwanka.
A, dobra, to dobrze.
Kowal.
To jest Kowal 200%.
To tak, są
Tu chodź.
Ale który to jest kowal?
na 100% to tak.
To jest Kowal 200%, zabił go na moich oczach.
No chodź. Korneliusz, weź weź.
A mi się wydaje, że Jason, ponieważ on wybiegał stamtąd.
Teraz otworzysz.
No właśnie.
Nie, ale ja nie widziałem bałwanka.
To jest Jason.
Nie widziałem
Jason, Jason.
Ja na Jasona, ja na
bałwanka.
To jest
Jasona.
Dobra,
Jason.
Proszę, no nie!
Remis.
jest, to dobrze, że zrobiłem.
To jest Kowal, no!
A gdzie Bartek? Bartek nie macie?
No zginął.
Ja.
A zginął?
Umarłem, zabił mnie morderca.
Kowal, no! Ja czekam na kolejny ten, bo to jest
Ja.
Cicho, już.
Kowal.
Cicho.
Teraz wszyscy będą ze sobą latać.
Okej.
Co on tam idzie, widzisz?
To włączyć.
Dobra, ja idę robić zadania, biegajcie się, gońcie.
A morderca też może być taski, takie zadania, ale to będzie pomagało tylko tym crewmate'om wygrać.
Dobra.
Już?
To jest Kowal.
Kowal. Który to kowal?
Kowal, Kowal.
To znać.
Kowal, Kowal. Ja głosuję na Kowala, nie wiem jak.
Nieprawda.
Ale który to jest kowal?
Prawda! No to jest ten...
Jaki skin?
Kitek.
Kitek? Ale kitek robot?
Taki robot, robot.
Czy złoty?
Robot.
No.
Kowal to jest Kitek.
Robot.
Ja będę mówił, kto jest crewmate, bo co na przykład imię, to będę
Dobra, zobaczymy.
Proszę, to jest serio impozytor, bo on na moich oczach zabił Bartka.
mówił skina, o to chodzi. Dobrze, wygraliśmy.
Tak?
Tak.
No właśnie.
Same wygrana, cienki ten morderca jest.
Tak.
Proszę, no dajcie teraz ja chcę, no.
Okej.
Ej, w kółko ci sami mordercy są.
Jak cię zabijałem, to ty tak nie mówiłeś niestety.
A ja nigdy nie jestem. Nawet wczoraj nie byłem.
I takie ja jeszcze raz będę morderca, się będę śmiał.
Nie patrz mi na monitor, Janek.
Dobra.
Janek? Janek, bo cię
Janek, nie patrz. No Janek, nie podglądaj, no.
Nie wolno, Janek. Zły Janek, niedobry Janek.
Ej, to centrum mnie wywaliło.
A.
Dobra, już nieważne.
Nieważne.
Dobra, to ja będę was oglądać, o?
Tak.
Ale jaja.
O ja, no to...
O taki.
Kowal, jakby co musisz, wycisz mikrofon lepiej, bo i tak nie będziesz nic mówił w tym meczu.
Okej.
Ja obok guzika.
No te zadania strasznie długo się robi.
Jak masz tego, lamę na plecach, to jesteś taki wolny. Więc jeżeli nie potrzebujecie lamy, to jej nie podnoście, bo <laughs> jesteście łatwym celem.
No właśnie ja się pytałem, co robi, co daje lama.
Mam pytanie, jeszcze odcinek trwa?
Tak, jeszcze się nagrywa.
A po co lama w ogóle? Po co lama?
To jest zadanie. Ale już zrobiłem to zadanie, więc nie musicie już. Ja zrobiłem to zadanie, jakby co.
To chodźcie tu.
Nie, bo tak, takie wiesz.
Coś w tym twoim głosie jest nie tak, że ty zrobiłeś to zadanie.
Co tu jest?
Mhm.
Co się stało?
To po co to
Ciało?
On się na mnie czaił.
kliknąłeś?
Kto się czaił?
Żadne ciało. Ale co się stało?
Ten, Korneliusz. On za mną biegał, on biegał za mną.
Korneliusz się czaił?
Ale on się kampi przy tym, on się przy guziku cały czas prawie kampił.
Ale kto?
Bo widziałem go.
Nie, Jason, ty nie możesz stać przy guziku cały czas, bo to jest oszustwo. Musisz chodzić, robić wyzwania, zadania, nie?
A mi się wydaje, że to jest Bartek, bo mi coś ściemniał trochę w tym głosie. Ja głosuję na Bartka.
Dlaczego?
Ja na Bartka.
Dobra, ja na Bartka.
Dobra, Bartek, pa.
To nie jestem ja. Korneliusz, uwierz mi.
Na Bartka, mówię ci, to jest Bartek.
Tak.
To nie jestem ja.
I też się tak wydaje.
No nie, no Korneliusz!
To jest Bartek, to jest Bartek.
Remis.
To jest Bartek.
To nie jestem ja. Cicho. Może to jesteś... Jeśli to jesteś ty. Nie, to jesteś ty.
Nie.
To się nie uczepiłeś.
Ej, dobra, to w następnym głosujemy od razu na Bartka wszyscy.
To jest Datsun. Dlaczego?
Dobra.
Nie, dlaczego? Bo uczepiliście się mnie, tak?
No to jest Bartek, mówię wam, bo w głosie była taka ściema.
Tak. Tak, to jest Bartek. Ja idę za Dadsonem, bo ja się boję.
Ale nie możecie nic mówić, no.
A i tak już każdy wie.
Ale... Może uczepiliście się mnie. Tak, a potem okaże się, że to nie jestem ja i kurde, no spoko, nie? Chcecie to wyrzucajcie sobie, nie? Gdzieś. Się mnie uczepili, nie? To ludzie.
Ja tę grę bym ukończył wyzwaniami.
Też.
Drzwi zamknięte.
Ej, zamknęli mnie.
No ja mnie też.
Dobra, Bartek.
Dobra, Bartek
To nie jestem ja.
Bartek.
Co mam zrobić, żeby wam uwierzyć? Żebyście mi uwierzyli.
Bartek.
Bartek, Bartek.
To nie
200%.
Bartek,
jestem ja.
To
Bartek.
Nie.
Bartek.
Nie zwalicie tego na mnie.
Mi się wydaje, trudno, trudno, <laughs> trudno przegramy teraz, ale mi się wydaje, że Bartek.
To nie jestem ja. Dlaczego? Dlaczego? Nie, inaczej. Dlaczego uważacie, nie głosujcie.
Nie wiem, ja...
I zagłosujemy oczywiście, teraz przegraliśmy. Dlaczego uważacie, że to jestem ja, nie?
Wszyscy na niego.
Nie wiem. <laughs> Tak mi się wydaje.
Dlaczego uważacie, że to jestem ja, nie?
No dawaj
Dowód
Nie
szybko teraz.
jakiś, proszę.
wiem, teraz coś...
Co ja zrobiłem?
Nie wiem, ściemniasz.
Nie wiem.
Co, od początku.
Nie wiem,
Dawaj głosuj już.
Czym ściemniam? Czym? Czym? Czym?
No w twoim głosie takie ściema jest
Dawaj na
Słucham.
trochę.
niego.
Dawać wszyscy na niego.
No, ja...
Na Dadsona.
no głosuj!
Kurde, chory jestem, mam chory głos, Boże, dobra, głosuję na siebie, już mam to gdzieś.
Na Dadsona, no dawaj na niego.
No i zobaczymy.
Proszę bardzo.
I co teraz?
I to nie jestem ja, proszę bardzo. Jesteście zadowoleni.
Dobra, to byłem ja, Jezus Maria.
No wiedziałem, w głosie to było.
Dlaczego się nie kupiliście? To była taka dobra gra.
Nie, to było w głosie.
No to teraz ja widzę, no błagam, no głupia gra, jeśli nie będę ja.
Ale nie, bo... Nie, ej, ale nie, bo wy robicie tak. Nie macie żadnych dowodów, że to ja jestem ja. Po prostu myślicie, że to jestem ja, uwierzacie, tak? I kurde, też to mogę tak zrobić sobie na każdego, tylko że...
Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Janek, podnieś głowę, gdzieś ty się tam położył. Ej, nie widać cię, chłopie. Coś ty tam się zniżył. Dobra.
Między nami jakby.
Dobra. Kończymy. Tu się patrz na swój kamerę. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek z Among Us w Fortnite. W Fortnite. Jak widzieliście, ja nie byłem mordercą ani razu, Jason też. A wy chyba cały czas byliście chłopaki mordercami. Jak nie Bartek, to Oski i tak w kółko.
Ja byłam tylko raz.
No ja byłem dwa razy.
No, ja byłem na samym początku.
Tak, dobra, okej, na razie wszystkim siema, możecie pozdrowić mamę, dziadka, babcię i tak dalej.
Elo, elo, elo.
Pozdrawiam kota Zeldę.
Stawiam, kurde, całą rodzinę.
Dobra.
Pozdrawiam mojego kota.
Dobra, siemano.
A ja psa. <laughs>